Siema widzu, witam cię w drugim materiale z popierdolonego bota. Tym razem gramy z Gurim, który się właśnie wita z wami.
No hejka, hejka.
Gramy duo bota, kurwa, braćmi. Ale nienormalnymi, bo kurwa gramy pod AP. Więc może być ciekawie. Ale jeszcze...
To brzmi tak tragicznie.
No to czy ja wiem. Pewnie, znaczy... Kurwa, początek będzie masakryczny, szczerze mówiąc. O, ale miejmy nadzieję. Dużo zależy od tego, jak nasz team będzie grał, szczerze mówiąc. Jak będzie tak jak no, wcześniej, to nie mamy co w ogóle myśleć o tym, że ugramy. Oj, oj, oj. Chociaż Darius w dżungli. Szczerze powinien wygrywać, nie?
Tak mi się wydaje.
A wiesz co zrobię?
Dobra, idziemy im dżunglę stealować, chodź.
Chyba dodam Blade'a pierwszego złożę, żeby jednak dobijać jakoś te miniony. Tak myślę. I pójdę pod Nashortufa.
Patrz, oni są źli, że my zaczynamy i on Yasuo na bocie, ale jeszcze nie wiedzą o naszej...
A nie, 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 nie! Supportowy item. Co ty odpierdalasz?
Kurwa, rzeczywiście.
<laughs> Możesz ten cofnąć?
No nie za bardzo.
Kurwa, a stać cię?
Dobra. Nie. Dobra, z linkiem zacznę.
Dobra, chuj. No jak się cofniesz, to kup po prostu.
Tak.
O. Patrz, co napisał Jorik. Pięknie. Ty, ale ktoś faktycznie z profesjonalnych graczy kurwa grał tym, Yasuo na supporcie. Ale pod normalny ten. Co jest? No Thresha. Macie 7 level. Ej, to ja pójdę tak, na shortufa, nie?
No.
Później pójdę...
A wiesz, że my praktycznie to samo budujemy?
Znaczy, no tam atak speed nam potrzebny jest, nie? Na shortów. Potem myślę, że ten płomień cienia złożę.
Się śmiechem, żartem będę mógł Drake'i stealować ze Smite'em.
No tak. Oj, nie wziąłem jednego. Zabawa od czwartego się zacznie.
O kurwa, tu mam supporta.
Ciekawe, co sobie myślą, nie? Widząc nasz bot.
Dobra, trochę odwaliłem.
I pa kometa jak obija ładnie.
Nie, ja wolałem Elektro. Q szczerze mówiąc.
I też myślałem nad tym, ale już zagram sobie czymś innym.
Ho! No i pięknie.
Czekaj, daj mi nabić kumę.
Czekaj, możemy coś pomyśleć. No mam.
No, to mi się skończyło idealnie.
No, unlucky.
Dobra, mniejsza.
Dobra. Ja nie biorę Windwalla na ten. Ja maksuję E dwa razy.
Ej, co ja zrobiłem?
No właśnie nie wiem.
Nie to kliknąłem. Dobra, mniejsza.
Dobra, za łatwo nie może być.
Ja muszę tą kometę prokować, to będę ich obijał całkiem mocno.
No dobra, teraz odwaliłem ja. No dobra, no. Na razie to oni nie mogą wyjść.
Para olimpiada na tą chwilę, wiesz?
No, na razie to oni nie mogą wyjść spod wieży. A Dario zabija.
Jeszcze warta źle postawię.
A nie, nie zabił.
Jednego zabił.
Zabił.
A jednego zabił. No a kogoś innego.
Nie, Ewelina.
A nie, myślałem, że na Lux się skupił. Ja nie wiem, jakiś dziwny zapłon mam straszny z tym kół.
Dobra, tam walczyka.
To wina FPS-ów, pingu, wszystkiego.
No, uff. A to Darek, dobra. Już myślałem, że ich dżungler.
Czy nie widzieli?
Fajnie się kurwa dobija te minionki. Dobra.
Wiesz, że jak wbiję R-eczkę, to ja klikam R, podbijam, ty klikasz R i na tym się kończy jej żywot.
No wiem. No tak. Nie wiem, ona wchodzi w to. To jest śmiech na sali.
Ja bym ją zdejmował.
Nie, Steamo nie. Ma barierę.
No, to prawda.
Trzeba zaskoczyć.
Jinx cofnęła się.
No, Teemo będzie defował teraz. Ojej, niestety. Ho. Pa, już Jinx pisze.
Co ona tam pisze? Ja nie wiem, ty, ja nie mogę tego trafić, kurwa.
Dobra, się cofnam. Miałem dwa koła prawie.
Dobra, ja się cofam po item zapasowy.
No, chyba zdziwiona, że są jebani na tym bocie.
Bo u mnie 700.
Dobra, tak złożę. Coś takiego.
Ty, ja chyba nie mogę go kupić, wiesz? A mogę, dobra. Ej, patrz, co ja buduję Dark Seala.
Nie, ja tam lecę szybko. Żeby jak najszybciej mieć tego na shortufa. Albo nie, na shortufie złożę ten szczelinotwórca. Kurwa.
A Riftmaker pod leczenie.
Ta.
Dobra, ona umiera tam.
Aj, bariero. No.
Ona długo ją trzymała, co?
Zabawne jest to, że ten. No, znak zapytania, nice. <laughs> Myślałem, że ten. Że po prostu nie kliknie, nie? Bo chciałem szybki flash i autoatak. A jednak.
Dawaj, walimy ich pizdę. A ona R-ka ma. No nie dobrze.
To jest kurwa.
Co się dzieje w ogóle na tym bocie?
No dobra, ty. Patrz, przecież ona tu podejdzie. No już myślałem.
Aha.
Chciałem, wiesz co zrobić?
Windwalla puścić, czy?
O kurwa, chyba się wyjebałem. Nie.
Jednak nie.
No bez flasha. No pa jaka poirytowana. Pa jak leci, kurwa dziwka.
Poczekaj, poczekaj, ja tam podejdę zaraz.
Dobra. Dobra, mamy 1-0, jest git.
Dobra.
Nie ma.
Albo złożenie... Nie, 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 źle. Tak, tak. No i teraz można iść. I zastanawiam się nad butami, nie? Bo z jednej strony berserki mogą być no atak speed, nie?
No.
Ale na przebicie magii... Kurwa, buty. Buty maga.
Nie wiem co jak chcę, ale ja chyba i tak bym zbudował to. Berserka.
Dobra.
Mogłeś to zostawić. A nie, nie miałem staka. Nieważne.
Dobra. Zapominam, że ja coraz więcej biję z tego E, nie?
No tak.
Tak bijemy, tak będziemy grać takiego bota, nie? I się wbije jego, kurwa, goldzika.
No, to można próbować.
Już chłopie, tak nam idzie. Wcześniej Orn z Zakiem. Teraz jest Łojon.
Teraz dwóch przygłupów.
Tak. <laughs>
Czekaj, kanona sobie wezmę.
Dobra. Ej, mam item, nie? No, za blisko. Myślałem, żeby zerkować, ale za blisko.
No ja też swoją R-kę miałem, więc w sumie sfollow-upowałbym za tobą. A on flesza chyba nie ma.
Nie no, raczej ma.
A nie złożył wcześniej?
No. Chyba nie.
Podejdź gdzieś bliżej, bo ja tam... Dobra, herkuj to. A. No i Ignite.
O, niestety. Ale... Zabić zabyliśmy. To sobie przepuszę jeszcze jedną falę.
Ja na razie jeszcze AP nie buduję. Tylko attack speeda.
No i mamy jej.
Nie no, masz już AP, Dorksy, nie? A z czego ty w ogóle bijesz AP? Z W?
Z W i zerki.
No, to maksujesz W. <laughs> Pewnie. W sumie to. O, pa, widziałeś, kto przyszedł tam? Dobra, mam tak. I teraz złożę... Gdzie to jest? Maker, dobra. Ty, uważaj.
No, dobra. No niestety.
No i myślisz, że jestem w stanie z takim itemem zabić ich dwóch? Solo?
No, pewnie tak.
No, spróbuję, co?
Dawaj, biegnij.
A jak oni mnie widzą i już spierdalają.
Miniony. Możesz w las tego grzyba głupio. Nie. Zabijesz chyba. Always.
Ojej. To bariera, kurwa.
Czekaj, ja mam markę, teraz tam wejdę.
No, będzie mnie wkurwiała. Dobra. Cofam po bucika. <laughs> Musiałeś, a?
No ale nie otrzymałem tu redshota przecież.
Jak to nie poleciał za tobą?
Nie, nie poleciał. On mnie tylko zaatakował.
A, to chyba, że tak.
Był war.
Ale widzę ten. Nasz top laner i mid laner trzymają formę. Chociaż i tak jest lepiej to, co oni grają, niż to, co nasz botlane poprzedni, nie?
Co grają? A, widzę co grają.
Ciekawe. Idę, idę. Mam erkę jak coś. Kurde, gdyby nie stun, jakbyś kliknął, to bym od razu sfollowował.
No, jakby nie stąd, to bym poleciał.
Daj jej przepuszować, jak będzie gdzieś tu erkuj, nie? Dobra.
Nie widzą.
Dobra.
Nie umieram.
No.
Nie.
Serio?
Zostawiłeś mnie na dole tam. Na Evelynn przyszło.
No kurwa. Ty, patrz to.
No cóż.
To jest pech, nie? Po prostu...
Ty jakbyś wleciał ze mną, to pewnie byśmy zabili. Bo ty poleciałeś za tą Jinx.
No tylko, że... No chciałem ją, nie? Zabić. Dobra, w ogóle Teemo trzeba zabić, bo on jest warty cokolwiek. Więc dobra. Kurde, a tak blisko było, żeby zabić ją. Jakby nie flash. Ale dobra. 6-11 w killach. Pierwszy turet byśmy musieli zabić, będzie fajnie. Ty co?
Ja? Nic, no.
Kurwa, jak szybki pierdol.
No nie żyję chyba, wiesz?
Kurwa.
No to jeszcze.
No, ja też nie żyję. Ja.
Trzeba kurwa trinketa kupić, bo to chuj.
Nie, ten Teemo, wiesz? Kurwa, jest tragiczny. Znaczy tragiczny, no. No i dobra, kurwa, bo to, co się dzieje w tej grze, to jest chyba jakiś żart. Dobra, trzeba się skupić po prostu. Przynajmniej midlaner zaczyna się.
Ty lecisz spać po tym, czy jak?
Nie wiem, no zobaczymy o co.
<laughs> Bo ja bym nagrał jeszcze raz, bo to tak gównianie wyszło.
Nie no, czemu gówniany? Nie no to wiesz, no zobaczymy, jak to dalej pójdzie. I love my bot. A, serduszko. <laughs> No to, nie, no to jest 17 minuta, nie? No to jest do załatwienia normalnie. Puszuj, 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 puszuj. Dobra. Nie ma mnie.
Dobra, spierdalamy stąd, aha. Pomóż mi.
Kurwa, on mnie goni.
Za tobą idzie. Kurwa, Lux.
Ja pierdolę. Dobra, ja uciekam tędy, wiesz?
Ja pierdolę, mnie Lux zajebała. A zużyła ulta na mnie, wszystko praktycznie.
No dobra, w sumie. Mam już takie temy. No przecież my to wygrywamy. A Veigar już ma no 3-4. Ale trochę staków ma. No, trzeba w ogóle wymyślić, jaka następna, nie? Postacie mogą być.
Zaraz coś wymyślimy i można nagrać od razu.
Czekaj, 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 czekaj.
Ty, oprócz tego nagrajmy jeszcze jeden i wybierzemy, który lepszy po prostu będzie. Co sądzisz?
Czemu który lepszy? Czemu który lepszy?
No, który z tych pijemy. Znaczy, nie musimy wszystkiego, co nagramy, wstawiać, nie?
No ta, teoretycznie ta. Tylko że wtedy szkoda po prostu nagrywek, nie?
Nie, nie szkoda. Nawet nie wiesz, ile kurwa ludzie potrafią razy nagrywać jeden mecz. To może nie jeden mecz, ale że ile razy nagrywają.
No to zobaczymy. Tak. Nie no, bo to, szczerze mówiąc, według mnie ten mecz akurat źle nie idzie na mnie. Mogło iść o wiele gorzej.
No to. Dawaj go.
Aj, żartowałem.
No i.
Kurwa, no ej, jeden grzyb, nie?
On na egzoście, kurwa, i tak mi bił takie obrażenia, że to chuj.
No ale ten, jeden grzyb, nie? Od Teemo.
No ale on ma Liandry, co nie?
Kurwa. On nas zabił, szczerze mówiąc.
No, Teemo więcej obrażeń zadał niż ten, niż Jinx.
Tak. O kurde. No dobra, mam drugi ten. Na trzeci może bym złożył coś. Nie no. Złożę ten płomień, potem złożę Zonię i Rabadon. I taki myślę, że będzie git.
Masz to planet w ogóle. Dobra. Z tego Q też bije swoje.
Plecy. Mamy trzech tutaj.
O kurwa. No, ja nie jestem w stanie nic zrobić.
No, no. No to chociaż uciekniesz, co nie? Ona mnie się wzięła.
No. No.
No, w grzyby wlazłeś.
Chyba wszędzie są te grzyby.
Dobry grzybiarz.
Patrz, jak leci. Jezu. Uff. Dobra. Lecę mi to. I have done this trolling. Going up.
Boli go to.
No, boli, boli.
No bo topa puszują, pa. Tier drugi biorą. Bo Lux tego nie obroni. I Evelynn też nie. A ma 0,3 ataki obrażenia dodaje, że to jest szok.
To nie jest aż taki troll, w sensie, kurwa.
No Yorick to jest OP postać ogólnie sama w sobie. Farmisz się i będzie dobrze.
W sensie niby trolujemy im ten mecz, nie?
Bo tu grzybka się.
Ale...
No i mnie tu sięgnęło.
Kurwa, nas trafiła. No nie wiem, czy ja chcę się z nimi bić.
No z Wukongiem raczej nie. Ty, on armora buduje, a my AP.
No i powkurzam ich trochę. O Jezu. Nie pytaj.
Na szczęście, że nie widziałem.
No to co odpierdoliłem, to.
No bo że on klika R w takich momentach, zamiast jeden autoatak więcej, to nie?
Dobra. O Jezu. Nie, nie, nie. Gramy, gramy. To ugrywamy.
No kurwa, Ewelinkę trafiłem przez przypadek.
Wszyscy są, uważaj.
Ty. Ja na stunie, kurwa, się ruszałem.
YAP, zero range. Because they troll. <laughs> Trochę ich powkurzam. Tak szczerze.
No. Ona tu biegała cały czas. No w sumie nie pomyślałem. Na 7-2 w ogóle ona ma.
Co ty składasz w ogóle?
Ja?
No.
<laughs> Storm Surge. No to kurwa. Ciekawi mnie, jak to zadziała w ogóle.
No pa, i kurwa mi powiedzą, że ja to troluję.
No.
No pa, jak ja kładę to zrobiłem. Taką niedokładną, ale zrobiłem. I powiedzą, że troluję. Takie mecz kieruję. Widziałeś? To my to kończymy.
Tylko jeszcze ja tu się z Wukongiem bawię.
Co jest?
Dałem im przederkę przy ścianie.
Co jest?
Dobra. GG.
<laughs> Aż dziwne. Lol, dobra. <laughs> Ciekawy koniec meczu. No co, dziękujemy wam wszystkim za oglądanie. Jeśli film wam się podobał, zostawcie lajka, suba i komentarz. Siema, możesz się pożegnać.
No hejka.